Kurwa, widzowie, trzecią, kurwa, albo drugą godzinę. Ten tu maszeruje, kurwa. Ja nie wiem, kurwa. Dywizjon, kurwa.
Nie, to jest
No już giry, nie, to mi wczoraj odpadały, nie? A dzisiaj to mi odpadły. No i tu se idziemy, nie? On taką trasę wybrał, patrzcie. Sklepy, nie sklepy, zajebiście, ani wieżowca, ani nic. Idziemy do najdroższego sklepu, kurwa. Ale ja czuję, że nie dojdziemy, bo cały czas się mojtamy, nie? No i tak to wygląda, nie? Słyszeliście tą opowieść, że gość buty zszedł, kurwa, na tym, za robotą w Londynie?
z jednej
No to teraz widzicie. Jeszcze raz, jaki, kurwa, czym to trzeba było rzucić?
Ale slogan ma londyński.
Czym to trzeba było rzucić?
Beretem.
Beretem, kurwa, rzut beretem to jest. Słuchajcie, widzowie, rzut beretem, słyszeliście takie określenie? Rzut beretem? No przecież on za chuja by nie rzucił dotąd beretem. No, tu się zaczęło chociaż coś dziać, jakieś bramy, coś, ale... No ale widzę, że na pewno będzie daleko.
No to już wiemy.
No.
Po tej drodze już wiemy, że...
No przecież to jestem wykończony już samą drogą. Kurwa, metrem, kurwa. Przy metrem tylko raz jechaliśmy. Będziemy jeździć metrem.
No, dobrze, że stamtąd tym metrem możemy wrócić, drodzy widzowie. Nie trzeba wracać tej całej drogi z powrotem.
Nie no.
Ten rzut beretem jest.
Przecież giry mnie nie bolą, tylko kolana już mnie zaczęły łupać. Kurwa. Jak odcisków na girach się nabawię, jestem kurwa skończony.
O, zobacz, tu coś się zaczęło dziać.
O. Coś się zaczęło dziać, widzowie.
Wracajcie!
Aha. Widzicie, co jest, nie? Dobra, oni poszli, mówię wam. Wpłaćcie chociaż coś, bo jest ciężko. Pogoda.
Widać, że drogie.
O, coś przyjechał. No płac.
Co teraz, jak daleko do
Patrzcie, co się dzieje.
Co robisz, Leszku? Czy się rusza?
Tak.
Królowa Elżbieta.
Wychodzi ktoś.
No, jest to możliwe. Ktoś tam idzie, ty.
Książę Karol. Nie, to jest król. Parę siwków tam jest.
Chyba król wyszedł.